Ogrody zoologiczne to miejsca, w których ludzie mogą z bliska podziwiać zwierzęta, często egzotyczne i niebezpieczne, ale nie zawsze kończy się to bajkowo. Zdarzają się sytuacje, które wymykają się spod kontroli, czasem z powodu błędu, innym razem przez zwykłą ludzką bezmyślność. Wystarczy chwila nieuwagi, by doszło do tragedii, a konsekwencje bywają dramatyczne zarówno dla ludzi, jak i zwierząt. Niestety to często sami zwiedzający stają się sprawcami takich incydentów, ignorując zasady bezpieczeństwa. Te historie przypominają, że granica między fascynacją a ryzykiem bywa bardzo cienka. Jedna z takich historii opowiada o gorylu imieniem Harambe, który stał się bohaterem głośnej tragedii w dwa tysiące szesnastym roku w zoo w Cincinnati. Trzyletni chłopiec wpadł na jego wybieg, zwierzę zbliżyło się do dziecka, co wzbudziło panikę wśród świadków. Zachowanie goryla mogło być interpretowane w różny sposób, ale pracownicy zoo, obawiając się o życie chłopca, podjęli decyzję o zastrzeleniu zwierzęcia. Wydarzenie wywołało ogromną burzę medialną i falę emocji na całym świecie, od oburzenia po żal i niedowierzanie. Harambe stał się symbolem debat o granicach bezpieczeństwa, odpowiedzialności ludzi i prawach zwierząt w ogrodach zoologicznych. W zoo w Barcelonie mężczyzna przedostał się na wybieg lwów, ignorując wszelkie środki bezpieczeństwa. Lwy natychmiast go zaatakowały, przewracając go na ziemię. Pracownicy zoo użyli węży, polewając lwy wodą i innych środków, aby odciągnąć zwierzęta i uratować mężczyznę. Akcja ratunkowa powiodła się, ale mężczyzna został poważnie ranny. Późniejsze doniesienia wskazywały, że miał problemy psychiczne i wcześniej próbował zwrócić na siebie uwagę podobnymi zachowaniami. Podobno chciał komunikować się ze zwierzętami i nie wierzył, że go zaatakują. W dwa tysiące siódmym roku w zoo w San Francisco tygrysica syberyjska Tatiana przeskoczyła ogrodzenie swojego wybiegu i zaatakowała trzech młodych ludzi. Jeden z mężczyzn zginął na miejscu, a jego dwaj koledzy odnieśli poważne obrażenia. Śledztwo wykazało, że ogrodzenie było za niskie, a ofiary mogły prowokować tygrysa, rzucając w niego kamieniami. Tatiana została zastrzelona przez policję, gdy zbliżała się do funkcjonariuszy. Tragedia doprowadziła do zmian w zabezpieczeniach zoo i wywołała debaty na temat warunków trzymania dzikich zwierząt w niewoli. W szwedzkim zoo opiekunka wilków została śmiertelnie zaatakowana przez stado ośmiu zwierząt, którymi zajmowała się od ich narodzin. Kobieta weszła na wybieg sama i nie była uzbrojona, a jej ciało znaleziono dopiero po kilku godzinach. Był to pierwszy potwierdzony przypadek śmiertelnego ataku oswojonych wilków na człowieka w zoo.
Po tragedii zamknięto program Bliski kontakt z wilkiem, który pozwalał odwiedzającym wchodzić na wybieg. Dziennikarz Lars Berge opisał to zdarzenie w książce Dobry wilk – tragedia w szwedzkim zoo, analizując przyczyny wypadku i relacje ludzi z dzikimi zwierzętami w niewoli. Znana jest też historia z Polski, gdzie mężczyzna wszedł na wybieg niedźwiedzicy. Gdy ta szła w jego stronę, wskoczył do wody otaczającej jej wybieg, niedźwiedzica wskoczyła za nim, a mężczyzna zaczął ją podtapiać. Nieobliczalny zwiedzający i zwierzę przeżyli, ale zachowanie człowieka było wyjątkowo głupie i nieodpowiedzialne. Takie zdarzenia przypominają, że ogrody zoologiczne, mimo swojej edukacyjnej roli, są miejscami, gdzie trzeba zachować szczególną ostrożność. Jeden błąd może prowadzić do nieodwracalnych tragedii. Nawet pracownicy w takich miejscach muszą mieć się na baczności, kiedy ktoś nieobliczalny zapragnie wejść na wybieg niebezpiecznego zwierzęcia i obcować z naturą jeszcze bliżej.